Nowa reklama. John Deere Slekiebash. Full obrót Omega Visions. Już za 1500, 100, 900. W markecie mega ekstra super super duper piwo. No, <laughs> kurwa, znowu nieudana reklama. Trzeba wszystko zresetować. Co to było? Idealnie gładziutka witka. Mogę ją sobie otworzyć. Save! <laughs> Bruny, ktoś ukradł mi czapkę. No i kozi dupa znowu wpadł w błoto. To klasyk. Szczerze, to dla pana inkwizytora to będzie duży problem. Szef się wkurzy. I taki patyczek to by lepiej w moich rękach był. Taki to się pierwszym zgodzę, ale z drugim nigdy nie dostaniesz patyczka. Oj nie. A jeśli szef się dowie, to się wkurzy. To jest jedyny klucz do sejfu. Tam są w oszczędności firmy i szefa. Obawiam się, że mamy tu złodzieja. Złodziej? Nie sądzę. Jestem najmądrzejszy z was wszystkich. Ale wiem jedno. To jest assassin. On jest niezauważony do wszystkiego. Myślcie, jak chcecie.